Czemu los zowiesz złym? Czemu kryjesz się z tym, że mnie kochasz? Dlaczego nie rozumiem? Przecież wiem, że mnie chcesz Jestem wolna, ty też Jesteś sam Czemu zdobyć mnie nie umiesz? O czym myślisz, gdy trzymasz mnie w ramionach swoich? Twoja miłość to nasza jest rzecz Kogo nasza miłość obchodzi? Tylko Ciebie Nasza miłość zaszkodzi, tylko to winie, mnie, komu oczu za zabije. Tylko to winie, mnie, kogo nasza miłość zabije, tylko ciebie. Mnie. Że tobie i mnie, nam obojgu jest źle z tą miłością, co przyszła nieproszona. I zatruwa nam dni, i po nocach się śni w kolorowych marzeniach niespełniona. Nie myśl nic, nie mów nic, to nic nie pomoże. Kogo krzywdzisz, gdy kryjesz się z tym? Kogo nasza miłość oddali, tylko ciebie i mnie. Nasza miłość zaszkodzi Tylko Tobie i mnie Komu oczy zami wypije Tylko Tobie i mnie Kogo nasza miłość zawije Tylko Ciebie i mnie Czybyś wiedział, jak ja czekam ciebie co dnia, Jak chcę wyrwać uczuć Twych wyznanie? Czy mam pierwsza dać znak, czy odwagi ci brak, By ratować dwa serca zakochane? Jeśli niebo nas czeka, to weźmy niebo, Jeśli piekło, to nasza jest rzecz. Ciebie i mnie, komu nasza miłość zaszkodzi.